Szukasz serwera roleplay? Nie jesteś zadowolony z poziomu R P na innych serwerach? A może szukasz dobrze oskryptowanego serwera? Venom Roleplay to serwer idealny dla ciebie. Kładziemy nacisk na profesjonalną rozgrywkę. Nasza administracja dołoży wszelkich starań, by rozgrywka na serwerze była idealna. Otwarta rekrutacja do frakcji na organizacje przestępcze oraz firmy. Start już w piątek dwudziestego siódmego listopada o godzinie siedemnastej. Link do Discorda w opisie.
Jo!
I siema, y, słuchaj, jestem koło H U T Restaurant. Podjedziesz?
A łupy welcome to?
H U T. H A U T E Restaurant.
Ki. Y, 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 y,
E, o, ktoś podjechał właśnie. To ty?
Taż Zamek inwestuje
r. Gdzie mam podjechać?
To czekaj pod... No H U T Restaurant!
Powiedziała tak głupio, że potrzebuje miesiąca przerwy.
Czego nie rozumiesz?
Wyślij mi Jeepsa, lotę, G P S-a.
Ale ty nie wiesz, gdzie to jest.
Pusz. Nie wiem.
Kurde, dobra, to ci wyślę, bo mam.
Kupiłem B M W.
Prawdziwe?
No.
Ile? Kuba milioner. Dobra, wysyłam ci giepa.
O L. O L, klapie ci coś z nogi, kurwa, na zmite podłogi, człowieku.
Ja pierdolę.
Słuchaj, dycha.
No, coś przerwało, kurwa, bo jakiś komar leciał.
G P S-a! Wyślij!
G P S-a? Przecież nie mam.
G P S-a!
A G P S-a!
No!
No to nie mów G P S-a.
G P S-a! G P S-a!
Z tobą się kurwa dogadać nie da przez telefon.
G P S!
Ty przez telefon jesteś głupi?
Jesteś łysy chuj.
No ale silny.
Nie.
Silny jak chuj.
Zaraz przyjadę, ci zajebę w łękotkę.
No to już nie masz G P S-a, człowieku, jest ogarnę sam. Ci kurwa znajdę, nie?
Dawaj tego G P S-a.
No nie mam G P S-a, gościu, chuj ci chodzi.
Jo S O inwestuje trzy
G P S-a, G P R S-a mi wyślij.
A, no to już wysyłam, przecież mówiłem, że ci wysyłam.
Dobra, czekam.
Ja też czekam, no siema.
Nara.
Kurwa, dogadać się z Picikelą. Kurwa, dusi mnie trochę. Co jest, kurwa? Ej, czekaj, jest jakiś gościu. Siema, ej!
Siema.
Ty ze szkarłatnego patrolu jesteś?
E, ja i owszem.
Rapids kropka p l inwestuje trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.
A co?
Siemanko Isamu.
Nie, się pytam, czy jesteś ze szkarłatnego patrolu.
Pozdrowienia dla ciebie i dla Moniki.
Jasne, że tak, jasne, że tak.
No a czemu przyjechałeś takim autem?
A co do dzieciaczka, to oby zdrowy był.
Jakim?
Pozdro.
Dziękuję, misiu.
Tym Cadillaciem?
No, don, don stawczym.
No, bo takie mamy firmowe auta. Na wyższych
No ale jak ja jeszcze tam pracowałem, takich nie było.
No bo ty masz taki niższy stopień.
Co ty kurwa pierdolisz? Ja mam wysoki stopień. Patrz kurwa, to jest moja taksówka.
O kurwa, jebany. Ale się kurwa dorobił.
Nie przeklinaj.
Się dorobiłem, mnie normalnie policja wozi.
Siadaj, bo ci zajebie.
Nie, nie mów tak do mnie!
Przy kolegach.
Słyszasz przeklina? Kurwa, co to jest za
Tej taksówkarz!
Co przeklina?
Powiem ci tak. Mrygasz, nie?
Jak kurwa, że ja jestem taksówkarz?
Powiem ci tak.
Tak ten pan powiedział.
Picik.
A zawinąć cię w tą kurwa kamizelkę kuloodporną i wysłać do Chin?
Nie, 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 nie. Nie.
No to zapierdalaj wypełniać te bruliony, a ty się pakuj do miski.
Ja mu to wyślę. Picik, sprawdź lepiej telefon.
Który?
Ten w tej twojej pojebanej głowie, kurwa osranej.
No sprawdź.
Rozumiem.
Mhm.
Czyli nudy.
No jak na razie nude.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Jest pan y, don, doktorem?
Dobry. Ratownikiem, ale mogę się panem zająć, jak trzeba.
I proszę pana, stało się coś takiego, że jechałem sobie przez y, las i wybiegł mi, y, renifer mi wybiegł z góry.
Nic O kur... O kur.
No i ten, i no potrąciłem go autem i on się kopytami ustawił w moją stronę. Przyjąłem sześćdziesiąt cztery ciosy na gardę. I potem mu założyłem duszenie, no finalnie go pokonałem, nie? Odklepał racicą, no ale zrobił mi szkód takich, że całe nadgarstki mam yy, popękane.
Zapraszam.
Ma pan jakie yy, plastry?
O matko.
Słyszeliście go w ogóle? Bo ja mogę włączyć kogoś z muzyki.
No patrzę, co tam jest, założę panu opatrunki, ale następny raz pan się zastanowi,
Jest jakiś słabo słychać, co jest kurwa, oni taką woję pan zrobili?
które wystarczy.
Proszę pana!
Słucham.
Jak pan mówi do przodu, to ja pana nie słyszę. Chyba słowa spierdalają.
Okej.
O, teraz słyszę.
Na przyszłość pan się zastanowi, co pan wcześniej powiedział i pan tak nie mówi.
A pan przecież mówi przed siebie.
Dobra, położy się pan.
Tu?
Tak. Zdejmijmy rękawiczki, podwiniemy delikatnie te rękawy, żeby pan jeszcze
To może koszulkę zdejmę.
Może pan zdjąć całkowicie, jak pan woli.
To se zdejmę. Nie wiem, słyszycie go w ogóle?
To pan dycha teraz na tym? Na patrolu, a kiedy warsztat otwieramy nowy?
Yy, no czekam właśnie, aż mnie to odkażą cały ten warsztat, proszę pana.
Rozumiem. Bo kurka, jakby samochód kupił, to trzeba stuningować w najlepsze.
Kurwa, nie słyszę go.
Dobra, tylko ten nadgarstki, jeden i drugi, tak? Mam rozumieć?
No, no nadgarstki. Jebie, jebie się ten serwer naprawdę, kurwa.
O, widzi pan tutaj? Ca- cały poharatany. Kurwa, muszę z nim pisać.
O.
Mm. Nie wiem, czy Dosiu pisze? Dosiu pisze, nie? Że jak mi się coś stało na ręce, to rozcięcia. Napisał tak. E, czy wymagają szycia? Ja napisałem do plasterka i dziwki pijanej na wieczorne zimne oglądanie T V. Ja? Debil.
No, wie pan co tutaj?
Nie słyszę go, kurwa, człowieku, mam na maksa głośność, nie słyszę.
Tutaj ma pan mm, lekko ponacinane tutaj. Takie zadrapanie większe, mógłbym powiedzieć bardziej.
A, to...
Nie trzeba na szczęście szyć, więc tutaj tylko panu oczyszczę rany i założę opatrunki, dobra?
Dobra, dobra.
Może delikatnie zaszczypać, od razu mówię.
Okej. Słyszycie ich w ogóle? Ktoś kogoś słyszy? To ja go nie słyszę. Czy The Voice jest? Kiedy to wprowadzili, kurwa? Czy to jest moja wina? Ja nie wiem, kurwa, który napisał. Który z nich to jest, kurwa. A ja go nie słyszę. A. Co to tak śmierdzi?
A płyn do dezynfekcji tutaj.
Nie słyszałem, co on powiedział. Dobra, nic nie słyszałem. Ale to zależy, jak się stanie, to go słychać. Jak ten...
I tak lepiej pachnie jak ten. Płyn do dezynfekcji jest prawie stuprocentowy spirytusem.
No, jak się do froga wchodzi, to tam stoją takie do psikania na ręce.
O, to nieźle.
Dobra, jak zmie...
Nie wąchałem, nie wąchałem.
Słuchawki mam na maksa.
No i zaraz odcierę to jeszcze.
Płacą chociaż na tym szkatulskim? Da radę zarobić na firmę wstępnie?
My... Tylko na chleb.
Kurka, masakra.
Nic nie słyszę, kurwa. Sorry widzowie, ale kończymy zaraz, kurwa, G T A, bo on to w piździe, nie będę, kurwa, się wkurwał.
Trzeba poprawić opatrunki?
I wie pan co? Albo mam yy, miód w uszach, nie? Żebym mógł świeczki robić jak Shrek, albo kurwa nie wiem co się, co się dzieje, bo ja naprawdę muszę się wsłuchiwać, co pan mówi.
Aha.
Ja muszę na wargi pana patrzeć, żeby widzieć, co się odpierdala.
Pytam się, czy trzeba poprawić opatrunek. Zrozumiał pan, czy nie?
A! Yy, nie, nie trzeba!
To może pan wstać, ubrać się i ja tylko dowodzik bym jeszcze poprosił.
Yy, w kurtce miałem, moment.
Pewnie, nie ma problemu, poczekam.
O, i teraz go dobrze słyszę, kurwa. Słyszeliście, to było zajebiście go słychać.
Kurka, ale kamizelki macie.
No, ale niewygodne, niewygodne są.
O.
No.
Ty jak leżałem, to pana tylko tak słyszałem do dupy, to chyba na, chyba to jedno ucho mam y, ten, zatkane.
O, a czemu pan nie ma tutaj ubezpieczenia?
A bo mi się skończyło. Ale to teraz się skończyło, bo jeszcze dwie minuty temu sprawdzałem i miałem.
O kur... Co pan gadasz?
No jak się, to chyba długi zabieg był, to nie byłem przygotowany, że taki, na takim długim będę miał.
No ja niestety dzisiaj będę musiał fakturę nałożyć na pana.
I, a można na picikele, bo to jest jego wina.
Nie można niestety na pisikel.
A ile będzie to kosztowało? Czemu go teraz słyszę?
dwadzieścia tysięcy, proszę pana.
I, ile?
dwadzieścia tysięcy.
Helupiarze zawsze z wami.
Kurde, a jakbym dał panu latarkę?
Mam latarkę.
Ale by pan miał wtedy dwie.
Nie, naprawdę, no muszę niestety wystawić, wie pan.
To ale ja tyle nie mam. Ja mam, już, po, już mówię ile mam, sprawdzę w kieszeni.
To może pan pisikela da za to, że ten. Że tak zrobi, to pan zadzwoni, niech przyjedzie z kasą i...
<clears throat> Dobra, to czekaj.
To ja już wypisuję w tym czasie, a pan se dzwoni.
<clears throat>
Tam.
Cześć, słuchaj Janek.
No.
Na szpitalu chcą wymuszenie zrobić na mnie, a jestem umundurowany.
Siema, siemanko, Bobik.
Możesz podjechać?
Mogę.
Na szpitalu jestem. Wymuszenie. dwadzieścia tysięcy chcą.
Jakie wywłóczenie?
dwadzieścia tysięcy chcę.
Ty chcesz, czy oni chcą?
Oni chcą ode mnie, mnie trzymają, te drzwi zamknęli.
Jak drzwi zamknęli?
No normalnie, kurwa, miotłę wsadził w drzwi, nie mogę wypchnąć.
No dobra, jadę.
Jestem na sali operacyjnej.
Jesteś... No, a, a ubezpieczenie masz?
Siemka serdeczko inwestuje trzy złote.
Mam, mam.
Czyli nie masz.
Robisz to mój pierwszy donate w życiu.
Mam. W domu.
Czyli trzeba by zapłacić, nie?
W domu, w autokasko mam na siebie.
No. Ja...
Dziękuję za donata.
To nie łatwiej ci powiedzieć, żeby Janek przyjechał i zapłacił za ciebie?
I przy... Ała, proszę mnie nie bić. Biją mnie, Janek, przyjedź.
No już ja.
No, siema.
Jak coś, to...
Jak pan mówi, że pana biją, to szybciej przyjeżdżają?
To. No.
A, no dobra, dobra.
A mógłby pan mi dać jedną marsjankę, bo yy, bym se...
No to pytałem się, czy opatrunek jest dobrze nałożony.
No ale na ręce dobry, ale ja chciałem marsjankę se poniumlać.
No. Pomniumlać marsjankę pan chciał?
No normalnie marsjankę niumlać chciałem. Jaka dobrze słychać.
No dobra, to ma pan, proszę.
O, bardzo... Ale kurwa, ona jest do... Kurde, połknęłem, zapomniałem, że trzeba to rzucić. Da pan jeszcze jedną, ja głupi jestem.
Co pan gada? No dobra, ma pan jeszcze jedną, ale ostatnią.
Dziękuję, jeszcze schowam na później.
Dobra.
Ej!
O, schowane.
Michał Helupa z tej strony, naczelny ćpun.
To zaraz pan Pisikiela będzie, tak?
No oczywiście, to zaraz będzie uregulowane, proszę pana.
Dzisiaj
A pan te włosy to stawia na cukier?
plastikowej łyżki brałem.
Czy na przykład yy, na gel?
Here.
Wie pan co?
Here.
Trochę na żel, trochę na wodę z suszarką.
Na wodę z suszarką.
Normalnie.
O, jak tu...
Do góry z suszareczką.
Ja miałem babcię, która kiedyś chciała wodę postawić na suszarkę i ją tak jebło, że potem została pogodynką w T V P.
Co? Co pan gada?
No normalnie. Ona czuła pioruny, kurwa, trzy dni wcześniej.
<clears throat> To nieźle.
Mhm.
To no, no to dobra pogodynka.
Wow, wy tu macie nawet stomadental.
O ja pierdolę, skąd wy macie te firany?
Stomadental, ćpuny.
Nie chcę mówić, ale może z bazaru?
Ale fajne, takie mętkie.
Wędkę?
Mętkie, mętkie. Gdzie jest ten Picikela? Janek, kurwa, dalej.
Co pan na mnie nakłada?
A pan Janka zna?
Pan nie na ten szpital zajechał, bo tak patrzę na G P S-ie, nie na tym szpitalu jest pan. Na co oni powie, że na pillboxie? Nie ten szpital.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Koński z Wis inwestuje trzy złote.
No ja jestem już.
Morda dawaj pompa R P to był serwer, a na wyspie to roleplay gwizda, a
I, ale jestem na tym.
Na czym?
serwer pizda.
Gdzie indziej, wiesz?
Gdzie?
Pillbox się szpital nazywa.
Pizda się szpital nazywa.
<laughs> Czwarte piętro pillbox, nie pizda.
Pizda.
Pillbox, kurwa, nie pizda.
Pillbox. Dobra, jedziemy.
Czwarte piętro pillbox, a nie pizda. Co ty gadasz?
Pierdolę. Czwarte piętro Pillbox.
No, bo mnie popierdoli, no.
Dobrze. No, jadę.
Dalej, boż mi palec chcą ciąć.
No niech ci tną, będzie spokój przynajmniej.
No i później ty rentę będziesz płacił, jak ci będę dokręcał żarówki w chacie.
Ale przecież i tak ci cały czas płacę, co za różnica.
No ale trzeba płacić.
Nie wolno.
Ty chciałeś być pracownika, to se płać, kurwa.
A właśnie ja nie chciałem, żeś sam przylazł.
No ale nie wygnałeś, kurwa, miotłą, no to teraz płać.
No bo zbieram ci, rozumiesz, żebyś usamodzielnił się trochę.
Na dół?
Chcę ci pokazać, że życie to nie jest tylko Janek, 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 tylko też czasem samemu.
Życie to są chwile, chwile,
Chwilę.
Na salę niech pan
No.
ulotne jak gołębie.
Bo ja naćpany jestem.
Motyle.
Jesteś tylko mocny w gębie.
O, podrabianiec jebany w zielonym Audi pierdolony.
Chodź tu dalej.
Zaraz przyjdę, poczekaj.
No siema. Ja pierdolę dwadzieścia osiem dolarów, to też musi oddać.
Wow!
Dobra.
Michał Helupa!
Mocny w gębie picikela jebany.
To zły człowiek. Poczekamy, wypatrujmy go przed szybem.
Tak, no, ale co to jest?
Jak i tak to...
Basometr?
A do badań.
O, a co pan tu bada? Kupę?
Wszystko mogę panu tu zbadać. Może pan nasikać do kubeczka, zrobimy tutaj badanie moczu.
I badanie moczu?
No. Ale to trzeba czekać na wyniki.
A jakbym nasikał na maszynę?
<laughs> Ale to nie przyspieszy.
O,
Nie, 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 pan, <laughs> pan nie sika.
chuja już w ręce mam, pan mówi i sikam.
Nie, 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 pan nie sika. Bo pisikela zaraz będzie i przyjdzie i powie, że pan mi się tutaj rozbiera.
Kurde. To pan mnie namawia.
Ja nie namawiam.
Pan nie patrzy, bo pan nie patrzy, bo mam wstydliwy pęcherz.
No co pan? No a.
No halo?
A gdzie ty jesteś dokładnie?
W pomieszczeniu chirodontologicznym.
Sala operacyjna, czwarte piętro.
Dobra, to już wiem gdzie.
Sara, sala operacyjna, czwarte piętro.
A, to ja już wiem gdzie jesteś.
No.
Sala operacyjna, hall.
No siema. Pan też otrzepuje dwa razy?
Trzy nawet.
Kurde, ja już trzy to bym nie miał co, bo to już sucho.
Aż tak?
Mhm. O, są.
Dzień dobry.
Czołem, otworzy pan tu drzwi, ten,
Pewnie.
Pomocy!
żeby szefo nie biegał.
A, pomocy! A,
Co jest znowu?
Co, medycy biją?
a dwadzieścia tysięcy! A!
Nie ma, nie ma ubezpieczenia, tak?
Nie ma ubezpieczenia, pan Dycha stwierdził, że pan zapłaci.
Z powrotem. Z powrotem.
<laughs>
Ale gdzie?
Z powrotem.
Kurwa, Janek.
No i nasikał mi do kosza.
Co kurwa Janek?
Pamiętasz, jak jebłeś mi w dupę na tym?
Dowód.
Ale zostawiłem w domu!
Odejdzie pan, zamknę się drzwi, dobra?
Juan Pablo Pisicela, asystent szefa policji, numer oznaki zero dwa.
Proszę panią, oni mnie porwali.
Dowodzik.
Co?
Dowodzik.
Porwali mnie.
Policja pana porwała?
Nie.
No, z lekarzem są w zmowie.
Policji tutaj nie ma.
O, proszę mnie wypuścić.
Absolutnie.
Dowodzik.
Dobra, yy, mam wizytówkę, słuchaj. Dam każdemu po jednej i se będziecie mogli się rozejść. Ale po co ta pała?
Ja odejdę, bo nie chcę dostać.
Janek, ja mam kamizelkę pałoodporną, nic mi nie zrobisz.
To po łydkach można.
Ale na tej zera ci powiem, że raczej nie jestem odporny. Masz tutaj.
Jak tam na Wilek Krócichanie?
Yy, nie wiem.
Dałem ci pięćdziesiąt tysięcy.
No i potem...
Przejebałeś wszystkie pieniądze,
Ja nawet nie wiem, kto jest na służbie.
Nie.
bo cię kurwa gang masnodontów doczepił, czy chuj wie kogo.
No to po co ich nie łapiecie?
Ale po co mamy ich łapać, skoro ich nie ma, a ty żeś znowu wyłudził ode mnie pieniądze.
Jak kradną.
Alwin.
O, jak ich nie ma, jak mnie okradli.
Dobra, bo tu drama jest.
Wypierdalasz do bidula.
Chodź, chodź.
Ale gdzie?
Do bidula.
Nie.
Nie, bo wiesz, potem będzie zabranie, wiesz.
Nie, bo ja mam mamę i tatę. Tylko gdzie indziej.
Ja się odwrócę, że nie było świadków.
Janek!
dwadzieścia tysięcy panu wisisz za operację.
Ale ja nie miałem operacji.
A co miałeś?
Porwanie.
Czemu ty nie kupiłeś sobie ubezpieczenia? Wytłumacz mi to.
No ale miałem por... Ty nie rozumiesz. Pan świadkiem, że miałem porwane ręce całe. Wszczępy. Skórę na rękach miałem porwaną.
Jak już to pan sobie lekko zadrapał.
Od czego?
No właśnie.
No. No to od czego ty to miałeś, przepraszam?
O, no po renifera dusiłem, balachem robiłem.
Jakie? Co robiłeś?
Na szyję. No jechałem przez... Kurwa Janek. No wysłałeś mnie, przecież dzwoniłeś, że mam jechać tam zobaczyć, co się dzieje, nie?
Po renifera cię wysłałem.
No właśnie, ten renifer pijany był, z górki zbiegł, kopnął mi w auto, wyszedłem, złapałem za poroże, on się rzucał, odwrócił się, zaczął mi walić racicami na gardę, no to zaczęła mi skóra pękać, no dopiero później mu zasiadłem na plecy i udusiłem go.
Mm.
No i mam.
A dla mnie to wyglądało jak zwykłe zacięcie się kartką papieru na nadgarstku.
Bo mam twardą skórę, panie doktorze.
Aha, okej, okej.
Janek, daj tysiąc yy, tysięcy.
Ale tu trzeba aż dwadzieścia.
Ale Janek to jest co, kurwa?
No właśnie. Janek Parisau Żebank.
Co?
Janek, daj, wiem, że masz.
Słuchaj, mam lepsze rozwiązanie.
Kurwa, ja ci, ja ci somin bawiłem, jak ty na robocie byłeś, daj.
Panie medyku, yy, ja panu zapłacę za niego, a on idzie siedzieć.
Słucham.
Ale nie mogę, ja u roboty jestem.
Jak pan sobie chce. Ja mu zaznaczę, że zapłacił.
Ale, kurde, ja... A masz numer do szefa?
Ta, to mój przyjaciel.
Zadzwoń do niego, że mnie powinęli.
Ale on ci da czterdzieści.
Panie Pisikela?
Nie.
Nauczcie tam kadetów, żeby nie mówili na Command Channel, bo <laughs> my też to słyszymy.
No właśnie, idź ich naucz.
A chodzi o to, że ja chuja słyszę niestety.
O
Dobra.
O, nas jest trzydziestu na służbie teraz, nie?
kurna. O ma, co?
No. A radio leży.
Czekaj, czekaj, zaraz piszemy, zaraz piszemy,
Nikt
Co pan gada?
czekaj.
nic nie słyszy.
My gadamy.
Dobra, nie ma czegoś takiego.
Idź już.
Dalej drzwi są przekluczone.
Pan mu odkluczy te drzwi.
To ja odkluczę drzwi.
I do bankomatu.
Do widzenia. Koksu pięć gram. No, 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 no. Że zapomnienia.
To ja może sprawdzę jeszcze tą reakcję źrenic, co?
Nie, czekaj, czekaj, ja mu zaraz sprawdzę. Poczekaj, czekaj.
Ja nic nie wącham, nie, nie. Tylko dupy. <laughs>
Idź, idź.
Nie mo... O, coś mnie trzyma. A, ja się sam złapałem, kurwa.
A, ja pójdę, dobra.
Sorry.
Czekam przy bankomacie.
Dobrze, dobrze.
O, ale fajny telefon.
Idziesz czy nie idziesz?
No idę, tylko chciałem zadzwonić. O, no kurwa, Janek, będę miał teraz... Ja... Zapierdolę ci zaraz. Masz szczęście, że się umiem uspokoić. Janek.
Są pomówienia.
Jesteś po prostu, kurwa, frajer dętka.
Dlaczego mówisz, że pan Pisikela jest naczelnym ćpunem?
Do widzenia,
To jest niemiłe.
No bo pan Pisikela jest naczelnym ćpunem.
panowie. Do, do widzenia.
Byliśmy w klasztorze razem.
Panie Pisikela.
Jak ja się wrócę za chwilę do ciebie, jak ja ci tego ćpuna wyciągnę, kurwa, z gardła, to będą twoi bliscy opłakiwać na twoim grobie, mój drogi.
Ej.
No za halo to w dupę walą.
Tam są źli. Janek bez humoru. Ale ja dzisiaj też. Ja to bym chciał coś robić.
Proszę.
I ktoś ławkę wywalił.
Jeszcze cię może zawieźć, kurwa.
Nie, nie, mam auto. Ktoś ławkę wywalił.
Nie, no, no. Ktoś wywalił, nie wiem kto.
I uciekł. Ja wiem, i tam uciekł.
Helmer Jadwiga to było.
No, wyglądała na otyłą kobietę.
Jej prawo jazdy na, na prawo jazdy.
Co?
Prawo jazdy.
No przecież zdałem.
Prawo jazdy.
Mam.
Ubezpieczenie O C gdzie jest?
No w domu mam.
W domu masz.
No.
W domu.
No, koło szafki nocnej.
Mandat trzydzieści tysięcy.
Jakby ci to kurwa powiedzieć?
No. Musisz iść, nie?
Będziesz musiał z pitu ściągnąć, kurwa, bo nie zapłacę. Nie zapłacę, bo nie mam. Widzisz, gdzie ja robię?
Zobacz, co tu stoi.
Halo? Przepraszam.
Czym pomóc?
Yy, macie panowie może zapalniczkę?
Sprawdzę w kieszeniach.
Dobrze.
A może być latarka?
Yy, nie, bo muszę podgrzać łychę. Naczelny ćpun Michał Chelupa, witam.
A pan... Yy... Aha, bo pan chce dać sobie po kabelkach.
Ta.
A to nie mam.
Nie po kabelkach, na łychę.
To pan to będzie pił jak syrop?
No a co?
To nie lepiej jest jakiś żurek, kurwa, kupić czy co?
Nie. Będę pił to.
Pił to?
Pił to, tak.
Kurde, ja wiele rzeczy w życiu brałem, ale pił to nigdy.
Ale będę, to nowy, nowy sposób tutaj taki, wie pan?
Pan dał łychę, spróbuję światłem podgrzać.
Nie da się tak.
Tym się da. Jarzeniuwa jest zainstalowana, proszę pana.
Dobra.
I jak ciepło się robi?
Nie, nie da rady.
Kurde, no chciałem pomóc.
Kurwa. A mnie poryje zaraz, no.
Do widzenia.
Do widzenia, Michał Chelupa z tej strony. Żegnam.
Kurwa.
Halo.
<clears throat>
Podwiezie pan do sklepu?
Ale ja jestem na służbie.
A, dobra, to nie, dobra, to miłej służby. Do widzenia.
Do widzenia.